Żałujesz swojej przeszłości, swoich wyborów, decyzji, może ludzi, którym zaufałeś lub zaufałaś? A gdyby tak wymazać wszystkie negatywne wspomnienia, niewygodne doświadczenia, złe myśli i uczucia, kim byśmy byli? To, co powiem teraz, dotyka bardzo głębokich i filozoficznych kwestii sensu życia i doświadczeń, Twojej tożsamości, pamięci, żalu. Spróbuję opowiedzieć refleksyjnie, ale zrozumiale, biorąc pod uwagę kilka perspektyw: emocjonalną, psychologiczną, ludzką. Czy wiesz, że bez wspomnień nie bylibyśmy sobą? Nie bylibyśmy tacy, jacy jesteśmy. To właśnie z nich utkane jest nasze ja. Nie tylko z tego, co dobre, przyjemne i miłe, ale właśnie również z bólu, błędów, miłosnych porażek i rozczarowań. Gdyby je usunąć, tak całkowicie wymazać, zostałaby czysta kartka. Ale czy to nadal byłabyś i byłbyś ty? Tożsamość nie jest czymś stałym. To nie coś, co dostajesz raz na zawsze jak dowód osobisty. Ona się tworzy w odpowiedzi na to, co przeżywasz. W lęku, w szczęściu, w porażce. W samotności, w zakochaniu, w utracie. Nawet te momenty, które najbardziej bolą, są fundamentami Twojego dziś. Nie jesteśmy dziełem skończonym. Jesteśmy procesem codziennym, czasem bolesnym, ale też głęboko ludzkim. I tu chcę Cię zaprosić do zatrzymania się. Zastanów się, czy żałoba nad sobą, nad tamtą wersją Ciebie, czegoś Cię dziś uczy, o czymś Ci mówi, czy jest drogowskazem, czy może tylko Cię unieruchamia i frustruje. Spójrz na to inaczej. Jeśli Twój żal staje się źródłem refleksji, zmiany, odwagi, by coś naprawić, wtedy ma sens. Ale jeśli tylko karzesz siebie za niewiedzę z przeszłości, zapominasz, że tamta ty i tamten ty działaliście najlepiej, jak umieliście na tamten moment. Nie można oceniać starej wersji siebie z perspektywy dzisiejszej mądrości. To tak jakby karcić dziecko za to, że kiedyś nie umiało czytać czy pisać. Czy bez dzisiejszego doświadczenia bylibyśmy tacy, jacy jesteśmy dziś? Nie, stanowczo nie. Każda decyzja, nawet zła, każda rana, każde rozczarowanie, każda ulotna chwila miłości, która się nie udała, każda znajomość, która się skończyła, może nawet z hukiem, każde zawahanie i każde tak, które powiedzieliśmy za szybko albo za późno, to wszystko Ciebie zbudowało. Twoje reakcje, wartości, wybory to odpowiedzi na to, co właśnie Ciebie spotkało.
To doświadczenie kształtuje nasze granice, kształtuje empatię, siłę i wytrwałość. Nawet to, co dziś wspominasz z bólem, mogło być drogą do większej świadomości, uważności czy odwagi. Zanim będziesz siebie oceniać, zapytaj siebie, czego mnie to nauczyło? Jaką wartość dzięki temu dziś noszę? Kogo dziś lepiej rozumiem? Kiedy dzięki temu miałem, miałam odwagę powiedzieć nie? Kiedy wreszcie zadbałam o siebie, zadbałem o siebie. Bo widziałam już, widziałem, jak to jest, kiedy się tego nie robi. Zaobserwuj siebie dziś z akceptacją i sympatią, bo gdyby nie doświadczenia, nie byłoby zmiany, nie byłoby rozwoju, nie byłoby głębi, nie byłoby tej ciebie albo tego ciebie, która, który teraz słucha. I wiesz, co jest w tym wszystkim najbardziej uwalniające? To, że życie toczy się dalej. Codziennie dostajesz nową szansę na inne decyzje, na nowe reakcje, na wybranie innej drogi. Nie jesteś już tą samą osobą, którą byłaś, którą byłeś kiedyś. I choć nie możemy zmienić przeszłości, możemy zmieniać teraźniejszość. Człowiekowi można odebrać wszystko, oprócz jednego. Ostatniej z ludzkich wolności. Wyboru swojej postawy wobec jakichkolwiek okoliczności. Tak, tak powiedział Viktor Frankl, psychiatra, który przeżył obozy koncentracyjne i nie przestał wierzyć w sens życia. I właśnie ta wolność, ta wolność wewnętrzna to coś, czego nikt ci nie może odebrać. Masz prawo wybrać inaczej niż kiedyś. Masz prawo i przywilej nie popełnić tego samego błędu. Masz prawo powiedzieć nie, powiedzieć dość, zawrócić, wycofać się, zmienić zdanie. Bo to ty decydujesz o sobie. Nie jesteśmy już dziećmi własnych dawnych decyzji. Jesteśmy dorośli emocjonalnie wtedy, kiedy zaczynamy wybierać świadomie. Z miejsca, w którym widzimy dużo więcej. Czujemy więcej. Rozumiemy siebie lepiej. Więc może zamiast żałować przeszłości, zacznij szanować siebie za to, że dziś chcesz wybierać lepiej. Dla siebie, nie z lęku, z wolności. A teraz powiedz mi i napisz proszę w komentarzu, jakie jedno doświadczenie z przeszłości, choć trudne, dziś widzisz jako swoją lekcję. Czego się o sobie dzięki temu dowiedziałeś, dowiedziałaś? A może jesteś jeszcze w drodze do zrozumienia i chcesz po prostu podzielić się tym, co boli. Ta przestrzeń tu, pod tym nagraniem, może być miejscem wspólnej ludzkiej rozmowy. Bez oceniania, Z czułością dla naszych dróg, decyzji, porażek i zwycięstw. Z mądrością, która przychodzi, kiedy umiemy powiedzieć: to też było moje i miało się wydarzyć, żebym dziś mógł, żebym dziś mogła być bliżej siebie.